Pana przewodniczącego w tej sprawie. Natomiast druga rzecz odnośnie wniosku pana przewodniczącego Rzemykowskiego. Szanowni Państwo, ja się długo, ja poparłem tą uchwałę na komisji, bo rzeczywiście sytuacja, jaka jest, ona utrudnia dostęp nie tylko do urzędu, ale do tych instytucji, które są. I rzeczywiście jest to sprawa trudna do rozwiązania przez urząd, ponieważ no wiemy, że to nie tylko w ciągu dnia ci pracownicy, ale też słuchacze innej instytucji, którzy tam tygodniami swoje samochody zastanawiają, była, zostawiają, była o tym mowa. Natomiast e, wydaje mi się, że jeżeli podejmiemy tą uchwałę w takiej formule, jak mamy ją przedstawioną, to ona absolutnie problemu nie rozwiąże. Ja pofatygowałem się wczoraj w ciągu dnia, żeby objechać te uliczki dookoła, mm, dookoła Placu Staszica, dookoła tych instytucji. I dzisiaj, mimo że przy Placu Staszica parkują i pracownicy, i pracownicy urzędu, i pracownicy nafty, i pracownicy szkoły policji, i pracownicy P D K u, wszystkie boczne uliczki, skrawki zieleni, kawałki czyichś gruntów są zagospodarowane przez samochody. Mało tego, te samochody często stoją, oczywiście nie mówię tego złośliwie, natomiast z braku możliwości one często stoją w taki sposób, że no, na pewno bezpieczeństwa nie zwiększają. Przykładowo bezpośrednio przy pasach dla pieszych, bezpośrednio przy skrzyżowaniach. I boję się, że jeżeli wprowadzimy to rozwiązanie w takiej formule, jak, jak jest nam przedstawione, z jednej strony będziemy mieli pusty plac Staszica, bo nie wiem ile naraz klientów do tych wszystkich instytucji naraz przyjeżdża samochodami w jednym momencie w ciągu godziny pięciu, dziesięciu, dwudziestu na kilkaset miejsc postojowych, które tam są. Ile? sto dookoła całego placu, z wszystkich czterech stron jest sto miejsc, tak? No to nawet jeżeli to jest sto miejsc, wydaje mi się, że więcej, jeżeli pan dyrektor mówi, to jest sto miejsc, ufam sto miejsc, to boję się, że z tego dwadzieścia, żaden pracownik w tym momencie nie zaparkuje żadnej z instytucji, bo nie będzie płacił za cały dzień. Będą te parkingi po prostu w większości puste, w zdecydowanej większości, będzie kilka miejsc zajętych przez chwilę, natomiast okolicznym mieszkańcom i pracownikom tej instytucji, tych instytucji problemu to w żaden sposób nie rozwiąże, wręcz przeciwnie, po prostu nie będzie gdzie, nie będzie gdzie parkować i będzie to dla wszystkich utrudnieniem. Stąd ja też w pełnej rozciągłości popieram ten wniosek, który przed chwilą złożył pan przewodniczący, przewodniczący Rzemykowski. I pytanie moje, czy były rozmowy prowadzone na przykład z firmą, ten pomysł był przedstawiany współgospodarzom obiektu, na przykład firmie P G N I G i czy i, i, i co oni na to, bo tam też oprócz, z jednej strony mają problem, bo ich klienci nie mają jak dojechać, ale z drugiej strony to ich pracownicy za chwilę, jeżeli ta uchwała wejdzie w życie, będą mieli problem, bo nie będą mogli tam zaparkować.
Dziękuję bardzo. O głos prosił, tak? Bardzo proszę, pan przewodniczący Lucjan Szutkowski.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado. No, daleki jestem od ignorancji kogokolwiek na tej sali. Tym niemniej od samego początku wydawało mi się, że komisją wiodąc, wiodącą w tej sprawie była Komisja Gospodarki Miejskiej. Tu pan przewodniczący przedstawił punkt widzenia. Natomiast myśmy rzeczywiście zajmowali się tą sprawą, głosowaliśmy. Tym niemniej tutaj kolega radny wyręczył mnie już, uprzedzając, wymienił powiedzmy argumenty, które były przedmiotem dyskusji. Nie widziałem potrzeby, żeby tutaj w ogóle zabierać głos, tym bardziej, że padły wszelkie możliwe argumenty za i przeciw w tej kwestii. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Tym niemniej, jak rozumiem, jest to, form, jest to no, wniosek komisji, tak sformułowany, tak? Czyli tak naprawdę w pierwszej kolejności powinien być głosowany za, niż, niż głos, niż wniosek pani Wiesławy Sztaby, tak naprawdę, bo tego samego dotyczy, a faktycznie wcześniej był złożony. Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, pan przewodniczący Paweł Dalke.
Znaczy moja taka uwaga tylko, no ja myślę, że powinniśmy jednolite standardy tutaj wypracować i e, nie mówiłem o ignorancji, tylko o zignorowaniu, to, to, to zupełnie coś innego. Natomiast e, uważam, że powinniśmy wypracować jednolite standardy i, i jednak no, skoro komisja się czymś zajmuje, mało tego przegłosowuje jakiś wniosek, to nawet jeżeli nie jest komisją wiodącą, to po to pan przewodniczący na tą komisję te sprawy kieruje, żeby jej opinię też Rada potem usłyszała, więc tak trochę dziwna ta argumentacja mi się wydaje. Na przyszłość nie chciałbym wyręczać przewodniczącego komisji.
Dziękuję bardzo. Pan przewodniczący Paweł Jarczyk.
No patrz, nie dadzą mi zabrać.
Szanowni Państwo, z dosyć dużą uwagą przeczytałem projekt tej uchwały, jak również wysłuchałem argumentów. Nie mam wątpliwości co do potrzeby zwiększenia zerowej stawki opłat dla osób niepełnosprawnych, to jest jasne. Zastanawiam się tylko, czy mamy robić wyjątki dla osób, które przyjeżdżają tu z takich czy innych względów, pracują bądź przyjeżdżają na chwilę. To sam problem dotyczy pozostałych parkingów również w centrum miasta. One również znajdują się w otoczeniu instytucji, w których osoby pracują, w których przebywają dłużej, krócej. Także tutaj mam pewną wątpliwość. Ale mam też pytanie. Jest na sali pan komendant Straży Miejskiej, pan Wojciech Nosek. Panie komendancie, czy ma pan wiedzę albo zechciał pan odpowiedzieć, czy zdarzają się i jak częste są wykroczenia w stosunku do parkowania w okolicy urzędu osób, które przyjeżdżają załatwić sprawę, a mają bądź nie mają gdzie zaparkować i czy jest to dosyć nagminne, czy też sporadyczne? Bardzo proszę, jeżeli ma pan taką wiedzę, bo rozumiem, że nie zawsze jest to dostępne. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Wiedzę pan komendant pewnie ma, tylko czy się z nami podzieli? Bardzo proszę, panie komendancie.
Wysoka Rado, tak, największe problemy są z dokładnie skrzyżowaniem przy Urzędzie Miasta.
Tam jest jedno wielkie skrzyżowanie, które w kierunku parkingu ulicy Witaszka, czyli przedłużenia ulicy Witaszka, o której Państwo mówiliście, jeżeli chodzi o strefę płatną, jest notorycznie zastawiane przez, przez kierowców. To jest skrzyżowanie, więc jakby z racji tego wszystkie te, te samochody tam będące podlegają procedurom wykroczeniowym. Jeżeli chodzi o inne, słyszałem o, o, o miejscach zielonych. Nie, na terenie, na terenie Placu Staszica i przyległych okolicznych uliczek nie ma takiego problemu. W jaki sposób to się samo, samo normuje? Widzimy tylko rano jadąc do pracy, że cała ulica Witaszka po stronie przedszkola jest zastawiona i to niekoniecznie petentami Urzędu Miasta, a głównie osobami, które dowożą dzieci do przedszkola. To się w jakiś sposób później, później rozluź, rozluźnia. Także myślę, że tutaj aż takiego wielkiego problemu nie ma.
Dziękuję bardzo. Jeżeli nie ma